Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, a dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić screenreaderowi Window-Eyes przy mikrofonie Rafał Kiwak. Tak jak już wcześniej wspomniałem, dziś będziemy mówić o programie Window-Eyes, o tym, co to jest Window-Eyes, o tym, kto go produkuje, o tym, jak go zainstalować, jak go w najprostszy sposób używać, co dzięki niemu możemy zyskać i tak dalej, i tak dalej. Program Window-Eyes jest screenreaderem, czyli programem odczytu ekranu. Jest on produkowany przez firmę G W Micro, firmę, która znajduje się w Stanach Zjednoczonych, natomiast dystrybuowany jest przez polską firmę E C E. Screenreader ma za zadanie przedstawić niewidomemu użytkownikowi wszystko to, co widać na ekranie, ale musi to zrobić w sposób bardzo przystępny, żeby nie podać zbyt dużej ilości informacji od razu, musi te informacje podawać stopniowo. Jeżeli zakupujemy program Window-Eyes, bądź to w firmie E C E, bądź w każdej innej, w pakiecie otrzymujemy płytkę z programem, na której znajduje się również podręcznik w wersji C H M, w wersji P D F i w wersji tekstowej oraz instrukcja obsługi do programu w czarnym druku i w brailu. W tym miejscu również należy nadmienić, że program Window-Eyes, gdy pierwszy raz się z nim zetkniemy, jest od razu w języku polskim, czyli jego instalacja jest w języku polskim. Ma on w sobie wbudowany syntezator mowy RealSpeak Solo Agata, która, y, instaluje się wraz z programem Window-Eyes. Teraz o samej instalacji troszeczkę. Y, muszę Państwu powiedzieć, że ni-, nie widziałem nigdy wcześniej programu, który by się instalował w taki prosty sposób. A mianowicie klawiszem Tab przemieszczamy się po oknie dialogowym. Ewentualnych zmian opcji dokonujemy strzałkami i zaznaczamy owe opcje spacją, bądź odznaczamy. Przy instalacji mamy dwie opcje do wyboru, mianowicie instalację szybką. Instalacja szybka polega na tym, że program zadaje jak najmniej pytań. Pyta się w zasadzie tylko o numer seryjny, o imię, nazwisko, nazwę firmy oraz instalację dla zaawansowanych, gdzie możemy dokonać wstępnych ustawień programu. Możemy wybrać, który syntezator ma być syntezatorem domyślnym, możemy wybrać, w jaki sposób program Window-Eyes ma się uruchamiać i tak dalej, i tak dalej. Program Window-Eyes w związku z tym, że jest programem komercyjnym, jest zabezpieczany. Istnieją dwie wersje zabezpieczenia tego programu, mianowicie wersja tak zwana dongle, czyli wersja zabezpieczona kluczem sprzętowym. Od tej wersji już się odchodzi. Klucz sprzętowy posiadają tylko użytkownicy, którzy od lat wielu mieli program Window-Eyes i dokupowali do niego stosowne aktualizacje, żeby dojść do najnowszej wersji. Natomiast od wersji sześć jeden został wprowadzony sposób zabezpieczenia Everlock. Everlock, czyli aktywacja internetowa. Po zainstalowaniu programu Window-Eyes w menu startowym systemu Windows Window-Eyes umieszcza swój folder, gdzie możemy znaleźć właśnie opcję dotyczącej aktywacji. I aktywacja wygląda w ten sposób, że program łączy się przez internet z serwerem firmy G W Micro, pobierając jeden z pięciu kluczy, który nam przysługuje. Jeżeli chcemy zmienić komputer, bądź chcemy odinstalować program, bądź, bądź nie chcemy już używać programu Window-Eyes, wówczas taką aktywację możemy również na serwer zwrócić. Jeżeli uruchomimy opcję dotyczącą aktywacji programu Window-Eyes, wówczas mamy do czynienia z prostym okienkiem dialogowym, gdzie mamy pasek menu, w którym mamy kilka opcji. Najważniejsze z nich to jest aktywacja internetowa i dezaktywacja internetowa, gdzie, jak sama nazwa wskazuje, pierwszej opcji używamy wtedy, kiedy chcemy program aktywować, drugiej natomiast opcji używamy wtedy, kiedy chcemy program dezaktywować. Kiedy pierwszy raz instalujemy program Window-Eyes, aktywacja internetowa odbywa się podczas instalacji. Gdzie możemy znaleźć Window-Eyes po zainstalowaniu? Window-Eyes standardowo instaluje się w katalogu Program Files na dysku systemowym C i nie ma tu nic do rzeczy, jakiej edycji systemu Windows używamy, czy jest to Windows dwa tysiące, czy jest to Windows X P, czy jest to Windows Server dwa tysiące trzy, czy dwa tysiące osiem, czy jest to Windows w końcu Vista, czy Windows siedem. Zawsze jest to Program Files, natomiast różni się trochę sposób przechowywania plików konfiguracyjnych dla poszczególnych użytkowników. Jeśli chodzi o Windows X P, dla wszystkich użytkowników pliki konfiguracyjne znajdują się w folderze C Documents and Settings All Users, dane aplikacji G W Micro Window-Eyes. Tak to dokładnie wygląda. Natomiast pliki konfiguracyjne dotyczące tylko i wyłącznie naszego konta użytkownika znajdują się w C Documents and Settings, dane aplikacji, nazwa użytkownika, czyli nasza nazwa użytkownika, jaką posługujemy się logując się do swojego konta użytkownika, G W Micro Window-Eyes. W systemie Windows Vista sprawa wygląda nieco inaczej, mianowicie foldery z plikami konfiguracyjnymi przeznaczonymi tylko i wyłącznie dla aktualnie zalogowanego konta, dla naszego konta, przechowywane są w folderze C Users, nazwa użytkownika, app data, roaming, gdzie podfoldery to również folder G W Micro, a w nim podfolder Window-Eyes. Pliki konfiguracyjne przeznaczone dla wszystkich użytkowników danego systemu w systemie Windows Vista przechowywane są w folderze C Program Data i tak jak to miało miejsce w powyższych przypadkach, znajdziemy tam folder G W Micro, w nim zaś znajdziemy folder Window-Eyes. I skoro program mamy już zainstalowany, mamy już aktywowany, wiemy mniej więcej, gdzie znajdują się foldery, które trzymają pliki konfiguracyjne danego programu, wiemy również, gdzie znajduje się sam program zainstalowany. W tym momencie przechodzimy do omówienia panelu kontrolnego programu Window-Eyes.
Do panelu programu Window-Eyes możemy dostać się na kilka sposobów, w zależności od tego, w jaki sposób ustawiliśmy, jak program Window-Eyes ma się uruchamiać. Czy ma się on uruchamiać w pasku zadań, jako jedna z uruchomionych aplikacji w systemie Windows, czy ma się uruchamiać w zasobniku systemowym. Możemy nacisnąć Windows B, klawisz Windows trzymamy, dociskamy klawisz B i puszczamy. Następnie strzałeczką w lewo bądź w prawo przedostać się do programu Window-Eyes, nacisnąć Enter, wówczas okienko Window-Eyes zostanie uaktywnione. To jest zasobnik systemowy. Jeśli zaś chodzi o pasek zadań, możemy wcisnąć klawisz Windows Tab, wówczas fokus zostanie przeniesiony na pasek zadań. Strzałeczką odszukać programu Window-Eyes, nacisnąć Enter i okno zostanie uaktywnione. A również możemy skorzystać z tak zwanego gorącego klawisza, który został zdefiniowany przez twórców programu Window-Eyes. Skrót klawiszowy, jaki przywołuje na wierzch panel programu Window-Eyes, to Control Backslash.
Window-Eyes.
Wcześniej byłem na pulpicie i nacisnąwszy Control Backslash przywołałem właśnie panel programu Window-Eyes. I teraz program Window-Eyes ma trzy poziomy menu zaawansowania, w zależności od tego, jak zaawansowanymi użytkownikami jesteśmy. Są to poziom początkujący, średni i zaawansowany. Jeśli jest wybrany poziom początkujący, który jest wybrany domyślnie po zainstalowaniu programu Window-Eyes, wówczas usłyszymy tylko i wyłącznie nazwę programu. Jeśli zaś jest wybrany poziom zaawansowany, wówczas usłyszymy nazwę programu oraz plik konfiguracyjny, z jakiego program w danej chwili korzysta, i plik skojarzony z plikiem konfiguracyjnym. O plikach konfiguracyjnych i skojarzeniach wspomnę później. Pomimo tego, iż nie jesteśmy zaawansowanymi użytkownikami na początku używania programu Window-Eyes, zalecam jednak przestawienie tej opcji, tego poziomu menu na poziom menu zaawansowany, gdyż właśnie pliki konfiguracyjne skojarzone w programie Window-Eyes będą nam przydatne podczas pracy właśnie z tym programem. Mamy już przywołany panel kontrolny programu Window-Eyes i teraz po naciśnięciu lewego alta usłyszymy takie opcje jak
Plik P rozwijane.
plik P rozwijany, czyli znaczy to tyle, że jeśli tutaj na opcji, która nazywa się plik, naciśniemy strzałkę w dół bądź naciśniemy Enter, rozwinie nam się kolejna podopcja jakby tej głównej opcji. Jedziemy strzałeczką w prawo
Ekran E rozwijane. Klawiatura K rozwijane. Myszka M rozwijane. Gorące klawisze G rozwijane. Braille B rozwijane. Globalne L rozwijane. Menu skryptów S rozwijane niedostępne. Pomoc C rozwijane. System rozwijane. Plik P rozwijane.
i wracamy do pliku. Jeśli zaś chcemy przestawić poziom menu z początkującego na zaawansowanych, udajemy się do
System ro- pomoc C menu skryptu. Globalne L rozwijane.
Naciskamy strzałeczkę w dół,
Poziom menu początkujący M.
potwierdzamy nasz wybór Enterem
Menu zamknięte. Początkujący. Pole listy. Średni. Zaawansowany.
i strzałeczką w dół schodzimy do opcji zaawansowanej, którą również potwierdzamy Enterem.
trzy z trzy.
I teraz usłyszymy,
Window-Eyes aktywny Explorer zero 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 skojarzony Explorer zero zero zero.
no właśnie. Teraz poszczególne opcje znajdujące się w pasku menu postaram się pokrótce omówić, abyśmy mieli jasność, z czym przyjdzie nam pracować.
Plik P rozwijane.
Tutaj znajdziemy takie opcje między innymi jak wybór syntezatora, wybór monitora brailleowskiego, bądź na przykład sposób uruchamiania programu Window-Eyes, jak i również sposób uruchamiania, czy Window-Eyes ma się uruchomić wraz ze startem systemu, czy ma się uruchomić po starcie systemu dla konkretnego użytkownika, jeśli na komputerze mamy na przykład trzech użytkowników, trzy konta użytkowników, czy ma się nie uruchamiać w ogóle. Żeby zmienić na przykład syntezator, przechodzimy do opcji wybór syntezatora literką W bądź strzałeczkami. Oczywiście literka W jest szybsza.
W. Menu zamknięte. Syntezatory. S. S A P I. Pole listy. piętnaście z dwudziestu dwóch. Dialog. Wybór synteza.
Otwiera nam się okienko dialogowe, wybór syntezatora. W pierwszym elemencie tego okienka dialogowego mamy wszystkie sterowniki, jakie obsługuje program Window-Eyes. Między innymi jest tutaj sterownik S A P I. I po przejściu tabulatorem mamy listę zainstalowanych syntezatorów w naszym komputerze.
Zainstalowane urządzenia. U. Scansoft Agata Full dwadzieścia dwa K H Z. S A P I pięć. Pole listy.
I na przykład, żeby pokazać, jak to działa, przełączymy się na syntezator Neurosoft Syntalk.
trzydzieści z trzydziestu. N. Neurosoft Syntalk syntezer mowy standardowy głos Syntalk S A P I cztery, dwa z trzydziestu jeden.
I nasz wybór potwierdzamy Enterem. I jak Państwo słyszą, synteza mowy się zmieniła. I jeśli chcemy powrócić do poprzedniego syntezatora, wciskamy lewy Alt, P na plik, W. I tutaj wybieramy z powrotem Scansoft Agata.
Window-Eyes aktywny WinHelp.
W menu plik możemy również ręcznie zapisywać pliki konfiguracyjne, możemy je również ręcznie odczytywać. Możemy również tworzyć, odczytywać, zapisywać słowniki. O słownikach również wspomnę później.
Ekran rozwijane. Klawiatura K rozwijane. Myszka M rozwijane.
Jak sama nazwa wskazuje, ekran, klawiatura, myszka, w tych podopcjach można ustawić odrębne parametry głosu dla ekranu, dla myszki i dla klawiatury. Na przykład dla myszki synteza mowy może być wyższa, dla klawiatury może być wyłączona, dla ekranu może być jeszcze inna.
Gorące klawisze G rozwijane.
W tym menu znajdziemy wszystkie gorące klawisze, czyli skróty klawiszowe programu Window-Eyes. Window-Eyes ma sporo gorących klawiszy, czyli skrótów, które zarządzają na przykład kursorem myszy. Jeśli naciśniemy numeryczną siódemkę, wówczas kursor myszki powędruje w lewy górny róg ekranu. Jeśli naciśniemy natomiast numeryczne trzy, kursor myszki powędruje w prawy dolny róg ekranu. Jeśli na przykład naciśniemy numeryczne dwa, kursor myszki przesunie się o linię w dół. A jeśli na przykład naciśniemy Insert T,
trzynaście pięćdziesiąt osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiątego.
usłyszymy datę i godzinę. Ta opcja mnie osobiście bardzo się podoba. Załóżmy, że wykonujemy jakąś pracę na komputerze, jesteśmy gdzieś, w moim przypadku będziemy na pulpicie.
Pulpit, moje dokumenty, niewybrane, widok listy.
No i że pamięć ludzka zawodną jest, zapomnieliśmy, jaki to jest ten skrót do sprawdzenia daty i godziny. Wówczas ni mniej, ni więcej tylko przywołujemy panel Window-Eyes, zakładając, że oczywiście pamiętamy skrót Control Backslash.
Window-Eyes aktywny Explorer zero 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 skojarzony Explorer zero zero zero.
Następnie bądź to skrótem klawiszowym Alt G, bądź to poprzez naciśnięcie lewego Alta i przejście strzałeczką do opcji gorące klawisze.
Plik, ekran, klawi, mysz, gorące kla, kursor, k, mysz, tryb, inne i dialog.
Na przykład wybieramy inne,
Menu zamknięte, klawisze, L, odczytaj aktywne okno, dane i na, tytuł, pas, li, os, pod, czytaj do, samoucz, informacja, dane pola, nazwa, podświetlenie, czas data insert T, czternaście z pięćdziesiąt trzy.
potwierdzamy Enterem i tutaj szukamy skrótu klawiszowego, który nas interesuje i mogliśmy usłyszeć, ja to powtórzę,
Podśw-, czas data insert T, czternaście z pięćdziesiąt trzy.
że czas data to właśnie Insert T. W każdym momencie z tej opcji możemy skorzystać. Te skróty klawiszowe wszystkie tutaj są i one zawsze tutaj będą. Jeżeli jakiś skrót klawiszowy kłóci się z programem Window-Eyes, wówczas i z tego jest wyjście. Istnieje mianowicie taka opcja pomiń klawisz, którą wywołujemy poprzez wciśnięcie Insert B i po wciśnięciu Insert B wówczas możemy skorzystać z, z tego skrótu, który jest blokowany przez program Window-Eyes. Jeśli jesteśmy już w miarę zaawansowanymi użytkownikami, oczywiście każdy niemalże skrót w programie Window-Eyes możemy przedefiniować na nasz osobisty.
Akcje, a dialog.
To kolejny element paska menu panelu kontrolnego programu Window-Eyes. Tutaj możemy definiować współpracę programu Window-Eyes z poszczególnymi programami. W skrócie chodzi o to, że gdy na przykład naciśniemy klawisz Home, czyli klawisz, y, który przesuwa kursor do początku linii, Wówczas nie dość, że ten kursor przesunięty zostanie do początku linii, to jeszcze zostanie odczytany znak, na którym ten kursor spocznie. Akcji jest czterdzieści sześć, domyślnie jest skonfigurowanych bodajże szesnaście akcji, reszta jest zostawiona dla użytkownika. Jeśli ktoś ma wyobraźnię, jeśli ktoś umie to robić, może sobie takie akcje definiować. Akcje mogą być różne. Możemy na przykład wskazać programowi, że jeżeli znajdzie tekst zawierający znak większości i spację, to ma sprowadzić do tego miejsca kursor myszki i ma kliknąć podwójnie lewym przyciskiem myszki.
Ogólne rozwijane.
W tym miejscu znajdziemy rozmaite ustawienia programu Window-Eyes dotyczące całego programu.
Braille B rozwijane.
W tym natomiast miejscu znajdziemy ustawienia dotyczące monitorów brailleowskich, ewentualnych, których używamy wraz z programem Window-Eyes. W tym miejscu dotrzemy do gorących klawiszy każdego monitora brailleowskiego podłączonego do komputera, a także w tym miejscu możemy definiować swoje gorące klawisze sterujące monitorem brailleowskim.
Gadatliwość, D dialog.
W tym natomiast elemencie mamy ustawienia dotyczące, w jaki sposób Window-Eyes ma mówić poszczególne elementy menu, co ma mówić przed, co ma mówić po. Na przykład możemy ustawić, że na stronach internetowych element link będzie czytany po nazwie linku. Czyli na przykład mamy wi- link wiadomości. Domyślnie program Window-Eyes ustawiony jest w ten sposób, że przeczytam link wiadomości, link X, link Y. W gadatliwości możemy właśnie to zmienić, że usłyszymy wiadomości, link X, link Y, link.
Globalne L rozwijane.
W tym menu definiujemy, czy opcje y, zastosowane przez nas mają się odnosić globalnie, czyli do wszystkich plików konfiguracyjnych programu Window-Eyes, czy mają się odnosić lokalnie do danego pliku konfiguracyjnego. Załóżmy, że w programie służącym do odbierania poczty e-mail chcemy, żeby syntezator mówił nieco wolniej. Chcemy również mieć echo klawiatury, żebyśmy wiedzieli, jakie znaki zostały napisane, a w reszcie programów w systemie Windows echo klawiatury nam jest zbędne. Wówczas w tym miejscu możemy właśnie określić, że tak właśnie to ma wyglądać. I zostały nam jeszcze dwie ostatnie opcje.
Menu skryptów S rozwijane niedostępne.
Menu skryptów niedostępne. Od wersji siedem w programie Window-Eyes został wprowadzony mechanizm skryptowy, bardzo rozszerzający funkcjonalność programu Window-Eyes. I ostatnia opcja menu to jest
Pomoc C rozwijane.
Menu pomoc. W tym miejscu użytkownik początkujący powinien zacząć od tego miejsca, mianowicie tutaj znajdziemy na przykład, naciskając strzałkę w dół,
Podręcznik Window-Eyes P.
podręcznik Window-Eyes, o którym muszę powiedzieć, że jest bardzo przystępnie napisany, w bardzo prosty sposób i czytając ten podręcznik możemy dowiedzieć się praktycznie wszystkiego o programie Window-Eyes, ale również możemy się dowiedzieć naprawdę sporo o samym systemie Windows.
Podręcznik skryptów Window-Eyes S.
Podręcznik skryptów, tutaj możemy poczytać, w jaki sposób tworzy się skrypty dla programu Window-Eyes.
Plik README Window-Eyes R. Porada dnia, D dialog. Raportowanie błędów, D dialog. Rejestracja i aktualizacja Window-Eyesu.
Na przykład
O Window-Eyes, O dialog.
o Window-Eyes, tutaj możemy się dowiedzieć, na kogo został zarejestrowany program Window-Eyes, jakim sposobem jest zabezpieczany.
Podręcznik Window-Eyes P.
I wracamy do podręcznika. O programie Window-Eyes można powiedzieć wiele dobrego. Program przy instalacji jest od razu w języku polskim. Mamy pełną dokumentację również w języku polskim, zarówno w czarnym druku, jak i w Braille'u. I po zainstalowaniu program Window-Eyes ma to do siebie, że on już jest gotowy do użytku. Nie trzeba specjalnie w nim niczego zmieniać. Dla osób początkujących polecam kilka skrótów klawiszowych, naprawdę najbardziej takich przydatnych. Są to skróty klawiszowe Ctrl Backslash do przywołania panelu Window-Eyes i są to skróty do zmiany parametrów mowy w locie. I te skróty właśnie teraz pokażę.
Pomoc rozwijane. Menu zamknięte. Pulpit, moje dokumenty, niewybrane, widok listy, jeden z dwudziestu.
Alt, Ctrl, strzałka w lewo.
Głośność.
Trzymam Alt, Ctrl i przesuwam się strzałeczką i słyszymy.
Barwa. Wysokość. Szybkość. Głośność.
Tutaj w tym miejscu możemy zmienić na chwilę yy, na przykład
Barwa. Wysokość. Szybkość.
szybkość syntezy mowy.
Wszystkie głosy szybko. Wszyscy, wszyscy, wszy, wszystkie głosy szybkość osiemnaście.
Teraz przesuwam się strzałką w górę, trzymając Ctrl i Alt
Wszystkie głosy szybkość dziewiętnaście.
i puszczam i szybkość syntezy mowy jest taka.
Pulpit normalnie.
Możemy wrócić do mm, ustawień, jakie mieliśmy wcześniej. Jeśli program Window-Eyes zamkniemy i uruchomimy go ponownie, on sam wróci do ustawień sprzed zmiany.
Wszyscy, wszy, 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 wszystkie głosy szybkość trzynaście. Wszystkie głosy szybkość czternaście.
Naciskając Ctrl Alt strzałkę w prawo natomiast określamy, dla jakiego elementu głośność, barwa, szybkość i wysokość zostają zmieniane. Mamy tutaj do wyboru
Ekran.
Klawiatura. Myszka. Wszystkie.
Ekran, klawiatura, myszka, wszystkie. Możemy na przykład dla ekranu zwiększyć tempo mowy, a dla klawiatury możemy je zmniejszyć. A możemy zrobić to globalnie dla wszystkich, tak jak ja to teraz zrobiłem. Kolejny, myślę, ważny skrót klawiszowy, który użytkownik początkujący powinien zapamiętać, jest to sprawdź tytuł bieżącej aplikacji, czyli kontrol shift T.
Pulpit normalnie.
Aktualnie jesteśmy na pulpicie. kontrol shift R, czyli czytaj do końca. Rozpoczyna się czytanie od miejsca, w którym znajduje się kursor. Żeby takie czytanie zatrzymać, naciskamy Escape. Oraz Insert T.
Zajęty.
O tym już dzisiaj było.
czternaście dwadzieścia dwa osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiątego. Strzał.
To jest skrót, który czyta nam bieżącą datę i godzinę. Jeżeli natomiast chcemy skorzystać z zasobnika systemowego, Window-Eyes udostępnia nam zasobnik systemowy w troszeczkę inny sposób. Korzystamy ze skrótu klawiszowego Insert S.
Insert. Window-Eyes, pole listy, jeden z dziesięciu, dialog, szuflada systemu.
Słyszymy, że mamy dziesięć ikonek w zasobniku systemowym
Rezydent Spybot S D sto dwadzieścia dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć procesy na czarnej liście, dwieście osiem.
i tak dalej, i tak dalej. I teraz tabulatorem przemieszczamy się po kolejnych elementach tego okienka.
Pojedynczy klik lewym, L, przycisk.
Możemy tutaj wykonać pojedynczy klik lewym przyciskiem myszki.
Pojedynczy klik prawym, P, przycisk. Podwójny klik lewym, O, przycisk. Podwójny klik prawym, D, przycisk. Anuluj, przycisk.
I myślę, że tego specjalnie omawiać nie trzeba. Jeśli chcemy skorzystać z zasobnika systemowego w sposób tradycyjny, czyli przez naciśnięcie skrótu klawiszowego Windows B, niekiedy zdarza się, że te ikonki nie są prawidłowo odczytywane, dlatego Window-Eyes w ten sposób udostępnia nam okienko dialogowe szuflady systemu.
Rezydent Spybot S D sto dwadzieścia dwa tysiące.
I wracamy do kolejnej ikonki. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku Tyflo Podcastu. Zachęcam do używania programu Window-Eyes, zachęcam do zgłębiania wiedzy na temat tego programu. Sporo się tutaj można dowiedzieć. Jeśli byłyby do mnie jakieś pytania, rawki kropka gmail kropka com to mój adres e-mail, dziewięć zero osiem zero pięć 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 mój numer gadu gadu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.